Witam Was wszystkich serdecznie. Idziemy dzisiaj, idziemy dzisiaj na kolejne kopanie zimowe już, tym razem. Już nasypało śniegu. Ostatnio jeszcze było fajnie, ale teraz to już narąbało śniegu. Idę dzisiaj fajne miejsce, niedaleko był klasztor. tysiąc siedemset któryś rok. To może, może znajdę coś pozostałości po tym klasztorze. Zobaczymy. A resztę co? Widzimy się, widzimy się, jak dojdę na miejsce. Jestem dzisiaj we fajnym rejonie na geoportalu. Wyczaiłem właśnie na starym geoportalu, nie nowym. Wyczaiłem właśnie, że tu i tu były stare, stare domy. Nawet widać, że jeszcze tak pozarastało, ale nie do końca. I zrobimy sobie fajny teścik dzisiaj na Deusie jedynce. Mam tutaj, patrzcie się, łańcuszek. Może będzie wam tu widać. Próba siedemset pięćdziesiąt, czyli praktycznie czyste złoto. Czekajcie, wyjmę go i wam pokażę. Łańcuszek to próba siedemset pięćdziesiąt i właśnie na takim zrobimy test, czyli praktycznie czyste złoto. Łańcuszek praktycznie mikro, oczywiście, oczywiście wykopany. Zobaczymy, zobaczymy jak Deus sobie, jak Deus sobie z nim poradzi. Myślę, że myślę, że coś tam pokażę. No zobaczymy, bo szczerze to sam, sam, sam nie wiem, z jakiej głębokości Deus to chyci. Znalazłem go innym wykrywaczem, ale nie będę tutaj nic reklamował. Dobra. My idziemy, my idziemy dalej. Jak będziemy robić teścik albo będzie coś fajnego, to, to się włączę. Zrobimy, zrobimy sobie teraz ten teścik na tym łańcuszku. Ja go już tutaj delikatnie zakopałem se.
Próba siedemset pięćdziesiąt. Damy go tutaj. No nie wiem, ile on tu może mieć. pięć centymetrów pod ziemią. Ale jest naprawdę, powiem wam tylko tyle. Legend nie widzi tego stylu. Legend, Le, Legend tego nie widzi, nawet przy maksymalnych ustawieniach. Zobaczymy Deus. Patrzcie się, Deus widzi. Już wam powiem, reaktywność dwa, wyciszacz minus jeden, czułość dziewięćdziesiąt, nawet chyba osiemdziesiąt osiem mam. Strojenie automatyczne do, nie automatyczne, tylko ręczne, do gruntu. No i powiem wam, że widzi pięknie i pokazuje ile? I pokazuje dziewięćdziesiąt. Legend może zapomnieć o tym. Spróbujemy troszkę, troszkę głębiej jeszcze to dać. Zakopać jeszcze głębiej, ale głębiej to nie wiem, czy to chyci. Bo to jest naprawdę hardcore. Damy do tu, ale to wątpi-, wątpliwe. O, tu to będzie już jakieś dziesięć centymetrów. Na taki łańcuszek to będzie świat. Powiem wam. Nie, nie, chyba nie uwidzi. Patrzcie się, widzi. I nawet, i patrzcie się, nawet jak idę, to nawet z marszu chyta. Taki łańcuszek. Próba siedemset pięćdziesiąt. Legend nie widzi tego. Nawet centymetr pod ziemią Legend nie widzi. I co najważniejsze, jeszcze pokazuje numerek dziewięćdziesiąt. Więc Deus na, jakby Deusem gdzieś chodzi, to nie przejdzie tego. Jakby szli powoli. Patrzcie się. No nie ma szans przejść. Nie ma szans, żeby tak to przejść. I oczywiście bez dyskryminacji chodzę. Bo każda dyskryminacja skraca Deusa. To jest, to już jest udowodnione. <laughs> Przez, nie przez moje testy, ale już przez innych użytkowników Deusa. No, powiem wam, że nie do wiary. Teraz wyciągniemy. Czy tam na pewno nic nie ma? Nie ma. No. I damy jeszcze raz.
Ten sam łańcuszek. Może tu jeszcze wam pokazać. Bez ściemy. To jest ten sam co na początku. Próba siedemset pięćdziesiąt. Próba siedemset pięćdziesiąt. Patrzcie się, jak włożyłem głęboko. I jeszcze widzi. Jeszcze tu go włożymy. No nie no, widzi pięknie. Widzi pięknie. Widzi pięknie, wam powiem. Nie ma nic. Także widzicie, Deus, no Deus daje rady. <laughs> Nawet na tak malutki, nawet na tak delikatny łańcuszek. Złoto próby dziewięćset pięćdziesiąt. Mam brudne ręce i nie chcę go dobrudzić. Także jeszcze jakbym go pewnie wy-, wyciągnął z tego, to jeszcze by lepiej chycił. Legend tego nie widzi, tego łańcuszka. Chyba że przy cewce się już go da, no to coś tam, coś tam pokaże jakieś pięć dziesięć. A ten pokazuje, jak się go zrobi tak, patrzcie się. Jak się go zrobi tak, to pokazuje dziewięćdziesiąt. No powiem wam, że jestem, jestem pod wrażeniem, powiem wam. Jak zna-, jak znalazł takie coś i wykrywa to, to znajdzie wszystko. Bo to jest naprawdę hardcore. To. To jest naprawdę hardcore. Dobra, ja jeszcze poszukam chwilę. Może coś tu jeszcze znajdę, jakie monetki. A resztę co? Resztę się będę brał, bo zaczyna chyba lać. Dobra. Wykopałem ciekawą rzecz. Nie wiem, czy to nabój, czy to co to może być. Ale stare i bardzo głęboko było. Ja powiem wam, że zimno dziś. Kto wie, co to może być, to niech mi da znać. Co to może być? Od nabojów? Nie wiem. Dziś jakie piękne lasy. Przepięknie.
Zimno, ale pięknie. Dobra, idziemy. Patrzcie się, jakie piękne tereny dziś. Miałem tam u góry taki ładny, ładny sygnał, ale kopię, kopię i kopię, jakby normalnie efekt pustej dziury. Jak ktoś chodzi z Deusem, to niech mi napisze, czy też coś takiego ma, miał czasami. Że po prostu wykopie dziurę i też jakby coś było, było i nie ma nic. Jakby po prostu efekt pustej dziury. Jak miał ktoś po prostu do czynienia z takim czymś, niech mi napisze w komentarzu. Może, może akurat, może akurat gdzieś jest po prostu przestawiony grunt. I ten on po prostu, albo ceramika, bo ja mam wyłączone wszystko. Ja chodzę na almetalu jakby, nie? Dobra, idziemy dalej. No i kolejny sygnałek. Dużo śmieci wam powiem. Łuseczka, ale chyba współczesna. Chyba łuseczka, ale współczesna. No. Chyba tak. No. Dobra, idziemy dalej.